Ten kot przetrwał imperia. Poznaj brytyjskiego krótkowłosego. Ich historia sięga czasów rzymskich, kiedy to przodkowie tych kotów przybyli do Wielkiej Brytanii, by chronić zapasy przed gryzoniami. Przez wieki ewoluowały, przystosowując się do brytyjskiego klimatu, rozwijając swoją charakterystyczną, gęstą sierść. W epoce wiktoriańskiej rozpoczęto selektywną hodowlę, a w tysiąc osiemset siedemdziesiątym pierwszym roku rasa zadebiutowała na pierwszej wystawie kotów w Londynie. Mimo wyzwań wojen światowych, hodowcy z pasją ocalili rasę, krzyżując ją z Persami i rosyjskimi niebieskimi, co wzbogaciło ich genetykę. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku rasa została oficjalnie uznana, a w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku pierwszy brytyjski krótkowłosy dotarł do Polski, szybko zdobywając serca miłośników kotów. Dziś brytyjski krótkowłosy to symbol spokoju i elegancji, ceniony za swój łagodny charakter i uroczy wygląd. Chcesz więcej kocich historii? Daj like i subskrybuj, aby nie przegapić kolejnych fascynujących opowieści.